Damian Lisiecki, organizator tego wspaniałego turnieju. Czy ciężko było zorganizować w obecnych czasach, przy obecnej konkurencji również innych turniejów w tym samym czasie, taki turniej w Poznaniu?
Tak, no, ja powiem dziś, no, trzeba było spojrzeć na to w taki sposób, że faktycznie ta inflacja jest przeogromna i koszty faktycznie organizacyjne są dużo większe niż były wcześniej. Mimo to, że robię to już tyle lat, no to gdzieś tam zawsze jakieś niespodzianki wychodzą, no ale rosną koszty faktycznie i coraz trudniej też pozyskać środki na takie przedsięwzięcia. No, udało się w tym roku, no, wszedł też sponsor strategiczny Enea i to oprócz oczywiście tych partnerów, których już mam przez wiele lat, jak Totalizator Sportowy, jak Veolia, jak Terlan, oczywiście miasto Poznań, Urząd Marszałkowski, gdzieś ci partnerzy są stali, ale no, te koszty wzrastają i musiał być z nami nowy partner, żeby udźwignąć ten poziom organizacyjny i poziom sportowy zawodów. Nie będę wyróżniał nikogo, dziękuję wszystkim za wsparcie na ten moment i mam nadzieję, że ten event się odbędzie na takim poziomie dla naszych mieszkańców, że będzie satysfakcjonujący jak najbardziej.
Ile drużyn będzie brało udział w rozgrywkach? Czy do wczoraj jeszcze kompletowaliście składy? Czy już wiadomo ostateczną ilość par, które wezmą udział?
Znaczy to jest, tutaj zjeżdżają ludzie z całej Polski, zarówno jeżeli chodzi o pary męskie, jak i żeńskie. Dwa inne eventy się odbywają w tym czasie, gdzieś tam podział tych zawodników, zawodniczek nastąpił. Natomiast mamy 22 pary żeńskie, mamy 22 pary w turnieju kobiecym, żeńskim i 32 pary w turnieju męskim. Także no, jest, uważam, ok. Oczywiście zawsze może być lepiej. Natomiast sam patrząc na jakość, na personalny aspekt tych par, to jest fajny poziom sportowy i już te 16 par żeńskich, które będzie walczyć w sobotę, w niedzielę i męskich, mogą być ciekawymi widowiskami, takimi wyrównanymi i zapraszam wszystkich serdecznie, bo rozegramy 64 spotkania na czterech arenach przez te 2 dni. Eliminacje będzie trochę mniej spotkań, ale sobota, niedziela to będą 32 spotkania par żeńskich i 32 spotkania par męskich w systemie brazylijskim, także będzie co oglądać i mi się wydaje, że dużo spotkań ciekawych będzie.
Zaczynamy od najmłodszych dzieciaczków, które już w środę rozpoczną zmagania. Czy już wiesz, ile będzie par?
Tak, mniej więcej będzie 80 dzieciaków w różnych kategoriach, bo to chłopcy i dziewczynki. Będzie właściwie analogiczne rozgrywki jak do mini siatkówki halowej, tylko że na innych zasadach, czyli roczniki też takie, które uczestniczą zarówno w grze w dwójkami, trójkami, jak czwórkami na hali, to będą uczestniczyć na plaży w tych rocznikach, natomiast no, zasady gry są inne, bo grają dwójkami, tylko na mniejszych polach.
Jakieś atrakcje, oprócz tego, że dla grających dzieciaków przygotowane są również?
Nie, zastawiliśmy się w tym roku tylko i wyłącznie na sport. Czyli mamy, zapraszam do kibicowania. Mam nadzieję, że naprawdę wyrównanych i dynamicznych widowisk sportowych.
W niedzielę wielki finał. Czy są jakieś prognozy? Masz jakieś typy? Kto może zwyciężyć w tym roku?
W kobiecym nie, natomiast w męskim w zeszłym roku wygrał para Kądzioła-Ociepski i tak nie wiem, w jakiej formie są w tym roku, jak to wygląda ich poziom sportowy, natomiast tak patrząc personalnie, myślę, że jest duża szansa, że oni będą. Że oni mogą być na pierwszym stopniu podium.
Jak oceniasz występ polskich siatkarzy w Rzymie?
Miłe zaskoczenie, moim zdaniem utworzona w tym roku para Kantor-Rudol. Oglądałem akurat ten mecz ich chyba w 1/8, co grali z parą amerykańską. Przegrali w tiebreaku tak naprawdę z niuansami. Tam jeżeli wchodzimy w aspekt sportowy, to moim zdaniem troszeczkę wystawa piłki zawiodła. Ale patrząc w ogóle na całokształt, to miłe zaskoczenie tej pary. Natomiast takie trochę mniej miłe zaskoczenie pary Łosiak-Bryl. Z dużym potencjałem para, moim zdaniem mogłaby walczyć o medale na tych mistrzostwach świata. Nie znam wewnętrznych aspektów, co się wydarzyło. Być może kontuzje mają chłopaki, nie wiem, co się wydarzyło takiego, że skończyli rozgrywki na fazie grupowej.
A gdzie ciebie...
A jeszcze kobieca para jest, jeszcze kobieca para. I też wydaje mi się, że miłe zaskoczenie, że dziewczyny wyszły z grupy i weszły do fazy pucharowej. Wydaje mi się, że to dla nich jest duży sukces, jeżeli chodzi o parę Kociołek, Wojtasik.
Ty również jesteś mistrzem Polski w siatkówce plażowej. Czy jeszcze grywasz? Gdzie ciebie możemy spotkać? Niekoniecznie jako organizatora, ale grającego.
No tak postanowiłem sobie w swoim turnieju zagrać. Także zagram w eliminacjach <laughs> jeszcze. Natomiast grywam sobie w turniejach amatorskich i faktycznie lubię cały czas, zdrowie mi pozwala, żeby gdzieś kontynuować tę przygodę siatkarską na amatorskim poziomie. Grałem w Akademickim Mistrzostwach Polski. Także gdzieś tam lubię się, mówiąc kolokwialnie, boksować z tymi młodymi jeszcze i mam nadzieję, że też podpatrują pewne zagrania takie już, które mój wiek wymusza, żeby je stosować do gry, no bo dynamika trochę mniejsza jest niż kiedyś. Natomiast tak, no będę grał jeszcze w turnieju eliminacyjnym w swoim w piątek. Może wyjdę do turnieju głównego, <laughs> nie wiem, ale i tak gram, a turniej amatorskie i tak jak powiedziałem, gdzieś ta technika użytkowa, która już jest stosowana przeze mnie, no gdzieś podyktowana jest no, tymi, to powiem, gdzieś spadkiem wartości motorycznych, Wiek nieubłagalnie idzie w jednym kierunku, PESEL jest taki sam, a zapowiem, życie się toczy do przodu i trzeba radzić sobie inaczej, ale sprawia mi to cały czas dużą przyjemność, satysfakcję, ta rywalizacja i z wielką przyjemnością uczestniczę w niej.
Jeśli zdobędziesz pierwsze miejsce na Lotto Plaża Wolności, kto będzie ci wręczał medal?
Nie zastanawiałem się nad tym, nie przewiduję takiego scenariusza.
Życzymy niemniej powodzenia i do zobaczenia na piachu.
Dziękuję i zapraszam wszystkich serdecznie na najbliższy weekend.